Z całego świata napływają niepokojące doniesienia, jakoby miliony dzieci nie dostały pod choinkę ani jednego prezentu.
Pan Święty Mikołaj!
A jakże?
Osobnik podający się za świętego Mikołaja został aresztowany przy próbie kradzieży renifera.
Ej, Mikołaj, kopsnij jakiś prezent!
Musicie mnie wypuścić, inaczej nie będzie gwiazdki.
Mikołaj siedzi.
Słucham?
Skasował sanie, pogubił renifery. Jak mu nie pomożemy, będzie bryndza nie święta.
Leżymy, panowie.
W te Mikołajki.
Ten dziadzio ma nierówno pod sufitem.
Tu święty, tak? Szacunku trochę.
W głębi duszy wiesz, kim jestem.
Czy pan się leczy?
Znajdźcie renifery. Powiedzą wam, gdzie są nowe sanie.
To one mówią?
Mają własny język.
Ekstra, możesz przetłumaczyć?
Będzie tylko jedna szansa.
Wcześniej czy później ludność skuma, że szefa gdzieś wcięło.
W twarz!
Mikołaj na nas liczy, tato.
By ocalić gwiazdkę.
Dasz mi w prezencie rózgę, pod celą masz przechlapane.
Ktoś będzie się gapił, powiedz mu, niech spada.
Niech spada.
Nie, nie, on niech spada, ten jakiś koleś.
Niech on spada, ten jakiś koleś. Dobrze?
Tak.
Ale bomba!
Fikasz coś?
Idź na dietę!
Po co? Całą wieczność żywię się piernikiem i bardzo sobie chwalę.
Tak się robi zorze.
I wiesz tu naukowcom.
Andrzej Grabowski jako Święty Mikołaj.
Chciałem tylko pokazać, że jestem dobrym tatą.
No właśnie jesteś. To Mikołaj!
Serio?
Naprawdę?
Nie jestem elfem. Uwolnić Mikołaja!
Patrz i ucz się!
Kto rozda paczki, gdy święty trafił do paczki? Uwolnić Mikołaja! W kinach na Mikołajki.